W końcu.
No jakiś zgret na Jezus Maria.
No nie zgret, bo to Merfolk to było kuźwa coś takiego. Ja wiem, co to jest, to jest Afromental. Afromental.
O, Afromental. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kamileczek Melodyczek i jest dzisiaj ze mną oczywiście Slineczek, Danileczek, jak zawsze ze mną.
Slineczek, Danieleczek, jak zawsze z Kamilkiem razem jesteśmy tutaj.
Bo... bo... No, no tak, właśnie. I ja chciałem coś powiedzieć, ale zapomniałem, więc przechodzimy dzisiaj do kilku kolejnych ciekawostek, jak zawsze, bo my nie, nie mamy nic innego, tylko ciekawostki.
No bo tak, bo nagrywam ogólnie z gry hytale, która jeszcze nie wyszła.
No właśnie. Więc to logiczne, że, że nie możemy pokazać nic więcej. Znaczy możemy, ale to już wtedy nie na, nie na YouTube'a takie rzeczy. Więc tak. Pierwszą rzeczą, które, którą wam pokażemy, to oczywiście jest jakiś yy,
Kogut.
kogut taki... No, no właśnie, no. No i, no i tyle.
Taki, taki dosyć spory ten kogut, powiem szczerze. Znaczy koguty chyba z reguły ogólnie są chyba większe niż kury, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje.
A czekaj, a jest coś podobnego do kura, do tego, do koguta? Takiego większego.
Koczkodan.
Koczkodan to jest małpa, Daniel. Byliśmy w zoo, oglądaliśmy koczkodan. <laughs> No tak, no, no właśnie, no to ale to nie jest koczkodan w takim razie. Tylko to jest jakaś taka większa kura, oczywiście trochę spikselowana, no bo dlatego pewnie jest większa.
Może ten, <laughs> bażant. <laughs>
<laughs>
Czy coś, nie wiem.
Przepiórka, nie. Przepiórki są małe.
Ej, ale w ogóle powiem, ale w ogóle ta, wiesz co? To, to jest śmieszne, bo ten kogut czy bażant wygląda, jakby w ogóle cienia nie miał.
Nie.
Czy mi się tylko wydaje, bo tak jakby chamsko był wklejony.
Znaczy no, no bo on jest wklejony. Trochę.
No właśnie, tak dziwnie wygląda.
W sensie, bo to są, bo to są takie screeny, takie z Alfione, można powiedzieć.
Ale co jeszcze mnie co ciekawi, to tam chyba jest szyszka w ogóle. Widzisz? Tam po prawej stronie.
A po prawej faktycznie jest szuszka.
To, to... I to po lewej.
I po lewej też.
No właśnie. A widzisz, jak my spostrzegawci jesteśmy.
Ale to to jest w ogóle jakiś taki śmiesznie duży las, normalnie, jak z Harry'ego Pottera. Dobra, jedziemy dalej.
Czy... <laughs> Ej, ale poczekaj, nie. Bo czy... O kurde, jebo. <laughs> Czy na tym drzewie... Czy na tym drzewie tam przypadkiem tam so...
Ej, widać tam coś na górze. Jakąś wiewiórę.
sowa jest jakaś chyba.
Aha.
To sowa.
<laughs> No może, no może być i sowa, no.
<laughs> Chyba.
Zobaczymy, co hytale przyniesie los.
No.
<clears throat>
Tak, przekorny los.
Nie, nie znam. A czekaj, była taka piosenka jakaś. Przekorna. Czekaj, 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 co to była za piosenka? Dobra, jedziemy do następnego. Crawlers. Co my tutaj widzimy?
Tak, tutaj mamy... To są te golemy takie, co chodzą na dwóch łapach.
No bo nie mają żadnej...
<laughs> A... <laughs> No. Ale co tutaj jest bardziej do zauważenia, to jest ten taki Enderman, taki malutki, to taki jak szczur. To jest chyba w ogóle jakaś glizda po prostu chodząca po...
<laughs> Co?
<laughs>
Enderman taki, taki mały, wygląda jak glizda.
No ale ma oczka takie...
Co to ma, co to ma z Endermana? Kurde.
No bo, czekaj, bo ma ryj od Endermana, ale ogólnie ciało ma takie glizdowate po prostu. No i wydaje mi się, że po prostu te glizdy będą sobie łazić po jaskiniach i tyle, no. I tyle w temacie, no, siema.
Znaczy, no, zazwyczaj glizdy są w jaskini.
No tak.
<laughs> Chociaż ja nie byłem w żadnej. Ja się boję.
No, ja też stalagmity, stalagnaty twoje.
No właśnie, to...
No.
to...
Dobra, ale żeby nie przedłużać, bo no to tak, no to golemy tutaj bez, na dwóch rękach sobie będą chodzić, będzie, będą nas gryźć po twarzy, ale dobra, <clears throat> mamy kolejnego screena i tutaj to jest najważniejszy screen dzisiejszego naszego odcinka pięknego, profesjonalnego.
No. Dobra.
I teraz, Kamilek, może wytłumaczysz tutaj, jakie ryby my widzimy, bo ja angielskiego nie znam, więc tutaj pokaz, pokazuję jest.
Znaczy tak. Dobra, więc tak, widzimy rybkę pierwszą tutaj od góry, od lewej, czyli mamy barakudę, czyli to jest barakuda. No, ja nie jestem ryba...
Tak, to, to w Guitar Hero się grało.
Ja nie jestem rybakiem, rybakiem, więc nie wiem, ale tak, w Guitar Hero była barakuda, masz rację, jako chyba trzecia piosenka od dołu, od góry.
Bardzo fajna piosenka.
<clears throat> Tak, ty, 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 tak leciała. I ten, Sea Goldie, czyli, czyli chyba złota, złota rybka najprawdopodobniej.
Złota rybka.
<clears throat> Później mamy Catfish, czyli to jest oczywiście kotryba. <laughs> Nie wiem, co to jest.
To jest sum chyba, to jest chyba sum.
A, no tak, sum, chyba tak.
Bo tak wygląda jak sum, no.
No tak, bo się można do niego łapę tam do mordy zmieścić. No bo tak chyba ludzie łowią ryby, nie? Znaczy sumy, sumy chyba tak, no.
No, sumy tak łowią. No.
Peacock fish, czyli to jest... Yy...
Jakaś kolorowa rybka.
No jakaś kolorowa rybka. No.
School, Schoolmaster Snapper, no to wiadomo, że to jest jakiś... Na... <laughs>
Schoolmaster, no to... <laughs>
Mistrz szkoły Snapper. <laughs>
Czekaj, jak to było? Czekaj. No, także School, Schoolmaster Snapper tłumacz Google podaje nam, że to jest Lucjan szko- szkolny.
No nie, no, to może być, no.
No może i tak jest, no kurde, nie wiemy tego.
Nigdy nic, nigdy nic nie wiadomo. Dobra, Hammerhead Shark, czyli rekin... Mo, mo, rekin młot.
No tak.
<laughs> Nie no, to bo tak, nie no, są takie rekiny, rekin młoty. No to jest taka normalna, normalna kolej rzeczy.
No tak, no są takie. A w ogóle, ale mi się wydaje, że on ma trochę za duże płetwy na dole, bo wyglądają jak rączki.
Może będzie mógł klaskać.
Jak foka.
<laughs> Jak Kasper.
<laughs>
<laughs> Dobra, mamy kolejnego tutaj węgorz Murray L, czyli węgorz, i to jest chyba węgorz rzeczny.
Jest niebezpieczny.
<laughs> Jezus, dlaczego? Dlaczego? Dobra. Dobra, mamy tutaj pstrąga, bardzo dobry jest, ja już jadłem. Jadłem dzisiaj pstrąga tęczowe, znaczy nie, tak, trout, to jest pstrąg.
Trut? Trout. Trout.
Ja jadłem dzisiaj pstrąga, ale łososiowatego.
Trout. Ej, Daniel, trout.
Ja...
Tak jak spro, sprout. To jest to samo, oat.
Tak.
To to sprut, kurde i trut.
<laughs> Trud. <laughs> Dobra, ale w każdym razie, no pstrąg, bardzo dobry, ja jadłem dzisiaj pstrąga łososiowatego i ogólnie pstrąg łososiowaty jest tańszy od łososia, smakuje tak samo jak łosoś i wygląda jak łosoś.
<laughs> Bo tańszy.
<laughs> Pole- polecam.
To już, już ty, ty, takie typowość.
Dobra, mamy tutaj Nemo, potem... <laughs>
Tatę, tatę Neo mamy.
Tatę, tatę Nemo mamy, czyli błazenka oczywiście. Mamy tutaj Dory, czyli no nie wiem, co to jest.
Blue Tongue Fish.
<laughs> Blue Tank Fish, no po prostu. Puffer, puffer, <laughs> puffer fish, czyli innymi słowy po prostu rozdymka i nas rozdymie, jak ją zjemy. Mamy krapa, czyli nic. <laughs>
Krab. Ej, ale no bo krab to jest... Y, krab generalnie to jest... Y, przetłuma- znaczy, można to przetłumaczyć w angielskim jako gówno.
No tak.
<laughs>
No, dobra. I, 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 daj, daj, tak.
No, ale w każdym razie tutaj jak, to jakaś literówka.
I najlepsze, albo nie, albo to jest właśnie taki easter egg, ale najlepsze zostawiliśmy na koniec, czyli Mef, Merfolk, czyli stwór mityczny, morski, nie wiem co on robi.
Pewnie tylko... Pewnie możliwe, że tylko on i, i ten shark będzie agresywny. A reszta to pewnie tak było.
Najprawdopodobniej tak, ewentualnie jeszcze Sum może nas ugryzie w jądro ziemi.
A, a ten... A węgorz yy, nam będzie prosić.
A, będzie prosić, e, bo...
<laughs> Ale to nie jest elektryczny węgorz.
<laughs> będzie, trochę będzie...
Tylko to jest moraj, czyli rzeczny wąż.
<laughs> No tak, tak. Dobra, czyli mamy tak naprawdę underwater za- zapewnione.
No tak.
<laughs> Czyli tak, to co, to, czyli to co w sumie ten, to co Minecraft dodało po ilu latach?
Underwater.
Po dziesięciu, nie, po dziewięciu latach.
No...
No tak, bo, no tak, po dziewięciu jakoś.
Tylko że jeszcze i tak przecież nie dodali tylu ryb przecież.
No, no też mi się, też mi się tak właśnie wydaje.
Mało ich jest w Minecrafcie tak naprawdę tych rybek.
Także w Hytale'u będziemy mieli od razu na start o wiele więcej ryb w tym, tym. Będzie to po prostu żyło pod wodą jakkolwiek, no.
A ja sobie zrobię akwarium.
No, ja też sobie właśnie będę.
Chciałbym... W Minecrafcie można zrobić akwarium, ale ono jest takie wciąż problematyczne. Bo nie dość, że zajmuje dużo miejsca, to jeszcze takie jest, no, niezaładne. A kurde, tutaj pewnie będzie się dało zrobić takie w domu na dwa na dwa klocki się tam opierdzieli.
Mhm.
I tak, następny screenek, znaczy ostatni, ostatni screenek, taki, taki już tylko jako ciekawostka, czyli mamy tutaj e, stateczek.
Ostatni już. Zatopiony stateczek.
Znaczy, znaczy tak, właśnie, ja miałem powiedzieć, że mamy tutaj wyspę, a dopiero potem zauważcie, że tam jest na dole, a ja już spaliłem wszystko, więc po prostu powiedziałem, że statek jest na dnie.
Tak, ale w każdym razie ten statek jest chyba, to, to, to jest ten sam statek, co widzieliśmy w, w trailerze właśnie, jak pokazywali to, jak działa tam podwodny świat w ogóle w tej grze.
A bardzo możliwe, no.
No i tak, mamy tutaj wyspę, ta wyspa oczywiście jest z trailera też ba- nam bardzo znana, bo tam też były takie zbliżenia na tych ludzi tam, co tam...
Ładne palmy.
No tak właśnie, no tam było właśnie na tym trailerze już pokazane.
I w ogóle to jest chyba wulkan.
Możliwe. I ciekawe, czy te wulkany będą wybuchać też swoją drogą.
Może tam będzie lawa i będzie się dało spaść.
O. No myśl...
I tak będzie jak w pierwszym odcinku, bo... bo <clears throat> jak, jak na Daniel mnie kiedyś zepchnął po prostu.
Tak, tak. No jak, jak gdzieś tam.
Tak. Dobra, i w każdym razie to by było na tyle. No dzisiaj pogadaliśmy sobie aż za dużo i o, o, o czym w ogóle nie mieliśmy rozmawiać tak naprawdę. A to tak zawsze jest w tych odcinkach, że my coś gadamy, tak naprawdę nie wiadomo w ogóle o czym.
No to tak jak zwykle, no.
No, ale w każdym razie pokazaliśmy wam skiny, mam nadzieję, że te skiny was też tak trochę podhypowały znowu na Hytale'a. Nas oczywiście, jak zawsze, wszystko hypuje, co jest związane z Hytale'em. Jak na przykład właśnie takie skiny, które pokazali wam...
I oczywiście, i oczywiście subskrybujcie. To ma oznaczyć, że subskrybujcie ten kanałek, bo już mamy, zbieramy fajną grupkę ludzi, jest naprawdę już was bardzo dużo. No jakby zebrać tyle osób w jednej sali, no to tak kurde, to by potrzeba było ze dwóch tramwajów, żeby ich przywieźć.
No.
No co kurde.
Dobra, to w każdym razie, to w każdym razie jak Kamilek się przeżegnał, to ja się pożegnam. <laughs> Dlatego tak, ja się z wami żegnam.
O kurde, mi łzy poleciały centralnie. <laughs> No dobra, no i to... No.
No to czekaj. Tak, także w takim razie będziemy kończyć ten odcinek. Także był ze mną Melodiczek, Kamileczek i był oczywiście ja jestem, czyli ja byłem, czyli był z wami Slineczek, Danieleczek, innymi słowy.
Kamileczek.
I tak, do zobaczenia, do zobaczenia, do następnego odcinka, subskrybujcie, komentujcie i no, do następnego razu.
Sam ze sobą. Cześć.